Witam, z tej strony Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Noc Kruka. W dzisiejszym odcinku nie pójdziemy w pogoń za krukiem, ale wyruszymy sobie do biblioteki, która jest tutaj w kanionie. Niestety pilnują jej orkowie, więc może być naprawdę ciężko, ale jeszcze przeczytajmy sobie tabliczki życia drugiego poziomu. Tylko je muszę znaleźć tutaj w tych wszystkich tabliczkach. Zawsze coś nam to może pomoże. Jeszcze w sumie mógłbym przeczytać te domany magii, bo many nie będę się szkolił w ogóle, no bo po co mi to? Te z tabliczek spokojnie mi wystarczą na jakieś teleportacje tego typu bajerki, ale to sobie kiedyś tam przeczytam. I teraz tak, zapiszmy grę. Yy, teraz pijemy szybkiego śledzia. Tutaj jestem w stanie pokonać dwóch do trzech orków naraz. Ale naprawdę nie więcej, dlatego muszę być tutaj ostrożny, bo i tak jest ciężko. Tutaj mamy dwóch pierwszych. Wiem, mógłbym strzelać z kuszy, mówicie, żebym się uczył, ale mi się nie chce. Dlatego muszę się męczyć na bliski dystans. No chodźcie! Dobra, idą. Uj, będzie się, będzie ciężko, będzie ciężko. Ale spokojnie, ja już normalnie mam takie strategie na nich. Dobrze. Troszkę ucieknę, bo trochę mam zły teren. Muszę być dobrze ustawiony po prostu. Aj. Ucieknij, dobra. Pięknie. No i już jeden to, to nic. Jeden to już takie nic. Dobra. Pijemy stóweczkę, siedemdziesiątkę i trochę mięska. Dobra, tych to porównie zbieram, one i tak są słabe i, i w ogóle niepotrzebne. Znaczy nie, no z obrażeń nie są takie złe, ale wymagają dużo siły i, i są tanie, bo ja to bym sprzedawał bardziej niż żebym z tego korzystał. Dobra, tu mamy kąsacze, z kąsaczami szybko pójdzie. Akurat tutaj musieli rozbić swój obóz orkowie, no. Akurat tutaj. Chodź tu, kąsaczu. O, a ty skąd? Aha, ty z tamtej drugiej grupki. Dobra, to jeszcze porozwalajmy tą grupkę. O, tam jeszcze jeden, spoko. I teraz tak, tu będzie źle, ponieważ tu jest taki wyjątkowy wódz orków, który jest szamanem i jeszcze jest drugi szaman. Yy, dlatego może być źle. Tutaj za to mamy trzech orków, więc z trzema jakoś też będę musiał dać radę. Szaman jest tam przy ognisku, ale tutaj mamy właśnie... Kąsacz tam biegł. Ale to nieważne. Na tamtych starajmy się nie zwracać uwagi. Znaczy, no. Nie rzucajmy się im w oczy tak bardzo.
Dobra, zapiszmy może. Wypijmy szybkiego śledzia, bo coś czuję, że wkrótce się skończy. I chodźmy. No, tu mamy trzech orków. Więc będzie słabo. No właśnie. Oddalę się trochę, bo się boję, że jeszcze tamci zauważą i... I wtedy będzie kiepsko. Dobra, idzie dwóch, ale trzeci chyba... A, trzeci gdzieś tam chyba utknął pewnie. Bardzo mnie to cieszy. Oj, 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 zaciął się, no. Nie, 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 nie. Dobrze. Dobrze, z tym jest. Jak już jest jeden, to już sobie mogę pozwolić na wszystko. Okej. Okay. To teraz tak, tu wystarczy siedemdziesiątka i pięćdziesiątka. No, pięknie. Dobra, powoli wbijamy tam do środka. I niestety nie da się ich ominąć, tak tych orków, żeby wiecie. Yy, trzeba zabić wodza, bo wódz ma klucz do takich jednych drzwi, do których trzeba wejść. Tam jest ten jeden. Yy, dobra. Tam mamy tych. To chyba atakujemy szamana. Nie ma wyjścia. Tu będzie ciężko. Fireballe, te sprawy. Dobra, spokojnie. Muszę ubić go jak najwięcej i uciekać. Albo najpierw wyciągnijmy tego wojownika. Tak, tak będzie lepiej. Oddalmy się trochę, bo fireballe mają lekki taki zasięg, powiedzmy, i... Ohoho, no właśnie. I dalej musiałby podejść, ale nie podejdzie. A ja sobie tu zabiję elegancko tego jednego. Chodź. No, tamten niech się przygląda, jak tu zabijam jego wojownika. Dobra. I teraz tak. I teraz slalom ognia. Dobrze. Dobra, teraz jak już ma broń, to nic mi nie zrobi. O, dobra. Lekkie wycofanie. Stówka i pięćdziesiątka. Zapisujemy i ciśniemy dalej. Bo tam musimy wejść do biblioteki, no bo tam ma, to jest ostatni już budynek, który nam został do oglądnięcia i ostatnia tabliczka do zdobycia, więc... Więc rozumiemy się. Tu nie ma wojownika, został już tylko wódz. No, ale idą jeszcze jego ochroniarze! Szybciej! A, spieprzam. Nie ma się co męczyć. Oj, tu widzę ładny cmentarz orków sobie tu zrobimy. Dobra, chodźcie. A ty gdzie uciekasz? Ja ci dam uciekanie. Chodź tu. Głupi szamanie, ja cię dorwę i tak, bo mam speeda.
A, giń! Giń! Giń, wodzu! Nie. Uciekam. Nie, no musiał się obronić, ten, te, to trochę musiał się bronić. Dobra, teraz szybko muszę tu dobiec. Podleczyć się. Szybciej, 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 szybciej. Pełnia życia. Idą sobie, momencik, zapiszmy, zapisz, zapiszmy to. I teraz ciśniemy wodza, wodza ciśniemy, bo jak wodza zabije, to już będzie... A właśnie, bo wódz ma jeszcze fireball. No nie. Ahaha. No nie, śledź mi się skończył, no to teraz będzie fajnie. O nie, nie, to ja już zginę. Nie mam śledzia i, i teraz nie mam jak uciekać dobrze. A to jest ważna taktyka mojej walki z orkami. No nie, nie, nie. No właśnie, koniec. Game over. Zapomniałem zażyć śledzia, ale spokojnie, ja to zrobię, tylko muszę, muszę zażyć śledzia. O, zniknęli, okej. Oni pewnie się teleportowali już tam, gdzie mają być. A ja tu zażyjemy śledzia. No, bo to tak jest, że... A nie, jest tutaj. Szybciej, szybciej, szybciej. Haha, mam was, głupi orkowie. Hehehe. To już normalnie, jak nie ma wodza, to... Nie ma szamanów, to... Aj. Spadaj. No tego chcę zabić, bo już mu niedużo zostało. Moment, ustawmy się na lepszą pozycję. Trochę z tej strony, bo z tej strony był ten słabszy. No właśnie. No to ten już. Papa. Potem poekspimy jeszcze na tej reszcie orków. I momencik, gdzie jest ten szaman, bo on ma klucz. Dobra, bierzemy... O, mamy kluczyk, elegancko. O niego mi głównie chodziło. Yy, dobra, to wypijemy, dokończymy mięskiem. I idziemy po resztę orków. Tu było tych dwóch, to oni chyba byli tu z lewej strony. Bo wiem, że tam jeszcze z prawej powinno być dwóch i jeszcze jeden został chyba tam przy, przy wejściu. Z tego co pamiętam. No tu gdzieś też powinna być kapliczka Beliara. Dobra, wypijmy sobie szybkiego śledzia. Fajna sprawa, bo mam te takie mikstury szybkości. A ten... A, jednak jeszcze został jeden. No spoko, no to chodź. Nie no, jak ja będę miał szpon Beliara i pójdę do Górniczej Doliny, jaka będzie rzeźnia dopiero. No. Dobrze. I tu gdzieś, po, no właśnie, jest kapliczka Beliara. I tu powinno nam zostać jeszcze trzech orków. Dwóch y, przy sobie i jeden gdzieś tam z, z daleka. Hmm, jeden? A jeden, e to. A nie, słyszałem drugi. Łohoho, no jaki maskujący, normalnie maskujący się ork, dobry jest. A, nie może wyjść coś z kryjówki. Nie no, maskujący się ork, dobry. Łohoho, ale mnie pocisnął. Cofamy się.
Nie no, do, nie no, ładnie się zamaskował. Ukrył się w piasku, zakopał się i że niby go nie ma. Nie, zaskoczył mnie tym posunięciem. Ci orkowie to no, mądrzejsi są niż myślałem. Dobra, i mamy ostatniego orka. Tuż tutaj przed świątynią. Więc chodźmy. No, szybki śledzik się w sam raz skończył. Tylko to jest, tam się trochę boję, bo są te efekty uboczne nieznane i coś tam, coś tam, a, a jeszcze piję tego tyle, a nic mi się z tym nie stało. Chodź tu. A i zła pozycja, bo jest wyżej, ale spoko, dałem, ogarnąłem. Yy, siedemdziesiąt. Dobra. Tu wolę często zapisywać, bo to jednak jest troszkę już trudniejszy etap gry. Tu mamy za to ognistego demona. O, jaka melodia normalnie. Taki trochę cieniostwór, ale potężniejszy. Dobra. Udało się. Możemy to tak otwierać sobie? Możemy. No to otwieramy. Właśnie, dwie tabliczki. Właśnie muszę liczyć, bo ma, powinny być cztery tutaj, więc żebym jakieś nie ominął. To już mamy dwie. E, to ja tutaj nie otworzę. Moment, nie ma ognisty demon czegoś do zebrania?
Nie ma czego plądrować.
Nie ma czego plądrować. Okej, to zapiszmy tutaj. I zobaczmy, może w tym kufrze też coś jest. E, dobra. O rany, tak, tak, tak. Ja już zapominam tych kombinacji. Dobra, otwarło się. A, nic ciekawego. Okej. Okay. To jest też dobre, że można, jak ktoś ma więcej czasu i są jakieś skomplikowańsze, bardziej skomplikowane sekwencje, to można sobie na kartce zapisywać, nie? Ja to tak w miarę pamiętam, więc... Więc nie jest źle. Tu powinien... O, kamienny strażnik, siema. Nie wiem czemu, ale jak ładuję od prawej do lewej, to jest szybciej, o. Oj, pyk, pyk. A z prawej, o, z prawej w sumie tak samo szybko, ale o. Tak jest wolniej niż jakbym tak, o. Tak ciachał. Dobra, wbijamy do środka. Tu powinien być jeszcze jeden strażnik. No nie, jeszcze ognisty demon! Nie! Ja się tak nie dam. Nie, zginę, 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 zginę. Nie dam się! Jest! Przeżyłem. A to ładujemy sobie pełnię życia. Bo już i tak za dużo straciłem. Tu mamy jakieś mikstury, może jakieś fajne, na siłę, zręczność. Tu właśnie jak to czytamy, to coś tam może czasami jest napisane, ale tak i tak nic z tego nie wynika.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Skrzyneczka. Kolejna tabliczka, to już są trzy. To jeszcze gdzieś jest jedna. Dobra.
Bo już tych starych nie liczę, bo one nic nie dają. Mnie interesują tylko te magiczne. Tu coś mamy. Dobra, tu mamy kolejne przejście, więc zapiszmy. I wchodzimy. Kolejny ognisty demon, jak tam z poziomem? Jest, będę miał jeszcze poziom, ale nie, kurczę, żeby się nauczyć czytania na trzeci poziom, no muszę mieć dwa poziomy, bo to wymaga piętnastu. Ja nie mogę, ale siebie ładujemy nawzajem. Strasznie szybko. No ale niestety potrzebuję piętnaście punktów nauki, więc potrzebuję dwa poziomy, więc jeszcze się nie nauczę. E, tu mamy stare kamienne tablice, to jeszcze gdzieś jest jedna tablica w takim wypadku. Tak, bo są trzy stare i cztery magiczne. Trzy zebraliśmy magiczne i jeszcze gdzieś powinna być jedna. To chodźmy poszukać, bo tam, yy, bo tam jest to takie rozwidlenie. Tutaj byśmy weszli bez problemu, ale właśnie żeby przejść tam dalej, gdzie jest żółta tabliczka, to musimy mieć klucz od, od szamana. Yy, dlatego bez tego się nie idzie obejść. Dobra. Oczywiście musi być zapis, bo jak żeby inaczej. Dobra, i w następnym odcinku... A, dobra, to wam powiem później. Ohoho, dwóch. Nie, ale strasznie szybko walą tymi pięściami, naprawdę hardcore. Tu widzę ognisty demon, ale on coś czuje, nie jest sam. No tu mam esencję ducha. Przyda się, przyda się. Bo później niby, ja niby jestem wojownikiem, ale jeśli chodzi o magię, to w zwojach będę chyba korzystał, bo to jest naprawdę fajna sprawa. Chodźmy. Zapisałem, zapisałem chyba, nie? A najpierw kamienny strażnik. O, jest poziom, fajnie. Ognisty. Dobra, póki się nie może odwrócić, klepiemy, klepiemy. Pięknie, bo się nie mógł odwrócić.
Nic tu nie ma.
Nic nie masz, co? Tu coś... A, jeszcze jeden strażnik. Dobra. Sprawa załatwiona. Tu mamy jakąś tabliczkę. Aha, żółta tabliczka. To nie, nie, nie. Ja potrzebuję magiczną tabliczkę. Mhm, jest kufer. Jest kufer. To pewnie w kufrze będzie. Chodźmy do kufra. Okej, i jest czwarta, czyli się wszystko zgadza. Mamy tabliczki, wszystkie jakie tu mogliśmy znaleźć. To spadajmy do, do magów wody. Powiedzmy, że co gdzie jest, w jakim budynku. Odnieśmy tabliczkę i będzie kolejny poziom. Teraz widzę, że już poziomy idą mniej więcej równo. Yy, chyba, że nie, jednak nie równo idą. Teraz nie wiem, czy czasem nie jest tak, że co poziom potrzeba o tysiąc więcej doświadczenia, bo w poprzednim poziomie chyba potrzeba było dziesięć tysięcy, tysiąc, ja, tysiąc? Tysiąc, tak, tysiąc? Nie, dziesięć tysięcy, dziesięć, tak, dziesięć tysięcy, no, tysiąc to jest mało. Yy, potrzeba było dziesięć tysięcy, a teraz już potrzeba jedenaście. Bo wydawało mi się, że teraz już będzie iść reg-, regularnie, yy, co dziesięć tysięcy. Ale jednak teraz widzę, że Aha, jeszcze trochę więcej jednak, bo trochę już pozabijałem też. No to może trzeba było dzi-, no nie wiem, w każdym razie coś koło tego teraz potrzeba. No, bo mamy dwudziesty drugi. Szkoda, że nie ma jakiejś miksturki, żeby mi dała trzy punkty nauki. E, przydałaby mi się taka właśnie teraz, bo bym się z chęcią nauczył tego. Dobra, szybki śledź i lecimy do magów wody. No i póki co tak lecimy, to wam poopowiadam. W następnym odcinku już pogadamy sobie z magami wody o tym, co Kruk odwalił. Y, że po prostu on tam zatrzasnął te drzwi i, i, i lipa z tego wyszła. I oni muszą coś wymyślić, jak my się mamy dostać do tej świątyni. I tym się zajmiemy, bo oni nam wtedy powiedzą i my to zrobimy. No a potem jeszcze w następnym to zabijemy już Kruka i zdobędę szpon Beliara. Będę sobie koksił taką bronią po prostu. I mam nadzieję, że też właśnie poprzez te poszukiwania, dostanie, przez te próby dostania się do świątyni i przez samo zabicie Kruka wbije mi poziom i, i się nauczę tych tabliczek na trzeci poziom. I wtedy już będę mógł sobie, gdzie ja to lecę, do bandy, do piratów, ja chcę do magów. Rozpędziłem się troszkę. Jeszcze robiłem też misję, tam poboczne zrobiłem misję u Snafa. On tam chce, żebyśmy zrobili jakiś sos. I wtedy daje nam przepis i my ten przepis zanosimy do Samuela i on robi młot low i przez to robi nam gulasz. Yy, o, ognisty gulasz i daje nam premię do siły jeden. Coś takiego jak gulasz Tekli, tylko, yy, tylko troszkę inne. Yy, dobra, pogadajmy sobie z Saturasem. Saturas, Saturas. Gdzie jesteś, bo mamy kole-, kolejnego relikta. O, jest, patrzy w stronę bagna, ale my mamy teleportację i nie wychodzimy stamtąd.
Ej, ty!
Yy, aha, uwolniłem więźniów.
Uwolniłem więźniów.
Bardzo dobrze. Oby szczęśliwie dotarli do swej ojczyzny.
No, i jeśli chodzi o relikty.
Jeśli chodzi o relikty, a to możecie wykorzystać?
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Ta część leżała w wielkim budynku w kanionie.
To była biblioteka tego pradawnego ludu. Najwyraźniej jest to tablica uczonych. Większość pism, które znaleźliśmy, jest autorstwa przywódcy kasty uczonych. Co dziwne, nie zostawił swojego imienia na żadnym z pism. Weź to złoto jako swe wynagrodzenie. Mamy już wszystko. Oddałeś nam wielko. To pozwoli nam wykonać...
A co, nie ma jakiejś premii doświadczenia za to, że już wszystkie?
Niech cię
A, to się wypchaj. Yy, to idziemy jeszcze do tego. Riordian. Nie, Myxir, nie Myxir. Ten, ten tutaj, to Riordian chyba, nie? Riordian. No, to ten.
Ej, ty!
Yy, jeśli chodzi o budynki.
E, jeśli chodzi o te budynki, wygląda na to, że orkowie zainteresowali się biblioteką uczonych.
Tak? Myślisz, że mogą odczytać ten prastary język?
Nie sądzę, ale kto wie.
Może lepiej upewnij się, że nie sprawią kłopotów.
Kruk wykorzystał posiadłość wojowników jako swoją kryjówkę.
Mądry wybór. To podobno najbezpieczniejsza forteca, jaką można znaleźć na tym terenie.
Mhm, e, dobra. E, orkowie już nie, nie ten.
Orkowie wkrótce przestaną się interesować tym regionem.
Czemu tak uważasz?
Zabiłem ich przywódcę.
Miejmy nadzieję, że to prawda. Naprawdę nie możemy sobie teraz pozwolić na tego rodzaju kłopoty.
No zabiłem wszystkich orków, no ale niech ci będzie, że tylko przywódcę. I znalazłem wszystkie posiadłości.
Znalazłem wszystko.
Wszystkie były tam, gdzie wskazałem?
Tak, mniej więcej.
Bardzo dobrze. Więc moja praca się opłaciła. Dziękuję.
No, super. E, no to właściwie tyle w tym odcinku, jak tam z doświadczeniem. Oj, no jeszcze potrzebuję dziewięć tysięcy. To będzie ciężko, ciężko będzie to zdobyć. No ale nic. Miksir na nas musi poczekać w takim wypadku, no bo co. Yy, dobra, no to ja się z wami żegnam, a ja tu sobie jeszcze poczytam tabliczki many. Tak, dokładnie. A, to jest... Ja nie mogę, życia trzymam aż pięć. Nie, to to by mi się przydało do walki z krukiem. Przecież one dają chyba piętnaście? No to... Normalnie siedemdziesiąt pięć punktów trafień, przecież to jest... No to... To jest prawie normalnie jedna czwarta tego, co mam. Więc to jest cholernie dużo. A też potrzebuję te punkty trafień, bo Beliar od tak nam nie odda szponu Beliara, tylko właśnie musimy mu składać ofiary w potra-, w postaci tych punktów trafień. Więc to też właśnie będzie przydatne. No dobra, no ale na tym kończymy, tak więc do usłyszenia i na razie.